Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Dzisiaj przyjrzymy się, co nas czeka w świąteczny weekend na torach żużlowych. Więc zaczynajmy. W sobotę na torze w Pile rozegrany zostanie tegoroczny finał Złotego Kasku. Dla żużlowców będzie to także turniej eliminacyjny do międzynarodowych imprez takich jak Grand Prix oraz Speedway Euro Championship. Tę jedną z najbardziej prestiżowych imprez w kalendarzu sportu żużlowego Polskiego Związku Motorowego zaplanowano w Wielką Sobotę. szesnastu zawodników powalczy o główne trofeum, a dodatkowy smaczek imprezy to jak zwykle jednoczesne wyłonienie reprezentantów Polski do startu w eliminacjach Grand Prix oraz Euro. Kryteria określone przez P Z M O C są następujące. Prawo do startu w eliminacjach cyklu Grand Prix uzyska czterech najlepszych zawodników finału Złotego Kasku, plus dwóch wyznaczonych przez Główną Komisję Sportu Żużlowego. Jeśli natomiast chodzi o Speedway Euro Championship, Polska ma przyznanych siedem miejsc. Otrzyma je piątka najlepszych w finale Złotego Kasku oraz dwóch żużlowców nominowanych przez G K S Z. Na finał do Piły zawodnicy zjadą się po raz drugi z rzędu. W poprzednim sezonie na najwyższym podium stanął Jarosław Hampel. Tuż za nim uplasowali się Bartosz Zmarzlik i Janusz Kołodziej. Pierwszych dwóch nie zobaczymy w sobotę. Zawodnik Unii Leszno pauzuje od turnieju eliminacyjnego w Ostrowie, podczas którego doznał złamania łopatki. Zmarzlik zrezygnował ze startu w zawodach. Podobnie uczynił Oskar Bober, co oznacza, że gospodarze nie skorzystają z przywileju organizatora i nie będą mieli żadnego swojego przedstawiciela. W jego miejsce do głównej obsady wskoczył Bartosz Smektała, a drugim rezerwowym został Przemysław Pawlicki. Lista startowa jest następująca. Z numerem jeden Tobiasz Musielak, Orzeł Łódź, z numerem dwa Sebastian Niedźwiedź, Falubaz Zielona Góra, z numerem trzy Piotr Pawlicki, Unia Leszno, pod numerem czwartym Maksym Drabik, Sparta Wrocław, pod numerem piątym Piotr Protasiewicz, znowu Falubaz, pod numerem szóstym Janusz Kołodziej, Unia Leszno, pod numerem siódmym trzeci reprezentant Falubazu Zielona Góra Patryk Dudek, pod numerem ósmym Dominik Kubera, Unia Leszno, z numerem dziewiątym Krzysztof Kasprzak, Stal Gorzów, z numerem dziesiątym Paweł Przedpełski, Włókniarz Częstochowa, z numerem jedenastym Krzysztof Buczkowski, G K M Grudziądz, pod numerem dwunastym Maciej Janowski, Sparta Wrocław, z numerem trzynastym Szymon Woźniak, Stal Gorzów, pod numerem czternastym Adrian Miedziński, Włókniarz Częstochowa, z numerem piętnastym Kacper Woryna, R O F Rybnik, pod numerem szesnastym Bartosz Smektała, Unia Leszno i pierwszym rezerwowym Jakub Jamróg, Sparta Wrocław i drugim rezerwowym Przemysław Pawlicki, G K M Grudziądz. Mój faworyt Janusz Kołodziej. Wy też możecie wskazać waszego faworyta w karcie u góry po prawej stronie. Przenosimy się do Nice pierwszej ligi żużlowej. Na zaległy mecz R O F Rybnik z Orłem Łódź. Podrażnieni po ostatniej porażce w Gnieźnie gospodarze będą chcieli za wszelką cenę wygrać. Nie będzie to jednak takie proste, jeśli dalej cieniowo będzie Linus Sundström. Miał być liderem, a w ostatnim meczu pojechał przecież fatalnie. Nie na takie zdobycze liczyli z jego strony rybniccy działacze. Szwed ma okazję do zrehabilitowania się. Kolejna taka wpadka może oznaczać utratę miejsca w składzie. W Rybniku pierwsze podejście do rozegrania meczu zakończyło się skandalem.
Gospodarze chcieli jechać, ale nie bardzo kwapili się do tego goście wraz z jury zawodów. Atmosfera po tych wydarzeniach wzrosła jeszcze bardziej. Nie podlega wątpliwościom, że R O W za wszelką cenę w obecności swoich kibiców będzie chciał pokazać, że wszystkie analizy mówiące o ich potencjalnym awansie nie są nieuzasadnione. Bo przecież rybnicki kibic po ostatnim spotkaniu w Gnieźnie może mieć spore wątpliwości. Składy drużyn na to spotkanie są następujące. Gospodarze, czyli R O W Rybnik. Pod numerem dziewiątym Troy Batchelor, z numerem dziesiątym Daniel Bewley, z numerem jedenastym Linus Sundström, z numerem dwunastym Mateusz Szczepaniak, pod trzynastką zobaczymy Kacpra Worynę, z numerem czternastym Przemysław Giera i pod numerem piętnastym i szesnastym jeszcze nie wiemy. Drużyna gości Orzeł Łódź. Z numerem jeden Hans Andersen, pod numerem dwa Rohan Tungate, z numerem trzy Rafał Okoniewski, pod czwórką Kai Huckenbeck, z piątką wystąpi Tobiasz Musielak, pod numerem szóstym Piotr Pióro i pod numerem siódmym i ósmym również jeszcze nie wiemy. Mimo wszystko myślę, że rekiny wygrają z Orłami czterdzieści osiem czterdzieści dwa. Taki jest mój typ. I na koniec w lany poniedziałek jedziemy do Rzeszowa, gdzie polska reprezentacja podejmie zawodników reszty świata prowadzonych przez Zoltana Adorjana. Tuż przed spotkaniem odbędzie się ceremonia wprowadzenia obecnego trenera kadry Marka Cieślaka do Galerii Sław Żużlowej Reprezentacji Polski. Skład reszty świata stworzą Antonio Lindbeck, Emil Sajfutdinow, Martin Vaculik, Gleb Czugunow, Niki Pedersen oraz Nils Christian Iversen. W sumie zawodnicy ci mają w dorobku szesnaście złotych medali Mistrzostw Świata. Najbardziej utytułowanym zawodnikiem w drużynie, która stawi czoła Polakom, jest oczywiście Niki Pedersen. Duńczyk siedmiokrotnie zostawał mistrzem świata. Trzykrotnie sięgnął po to miano indywidualnie, a cztery razy drużynowo. Ma na swoim koncie także indywidualne Mistrzostwo Europy. Pozostali żużlowcy wybrani przez Adorjana także odnotowali sporo sukcesów. Najmniej doświadczonym w tej talii jest Gleb Czugunow. Rosjanin zdążył jednak udowodnić, że ma papiery na przedostanie się do światowego topu. Charakteryzuje się niemałą walecznością. Oprócz Pedersena i Adorjana kibice będą mogli oglądać również wychowanka Stali Rzeszów Wiktora Lamparta, który z powodzeniem ściga się obecnie w ekstraligowym Motorze Lublin. Razem z Lampartem w drużynie reprezentacji Polski wystąpią same gwiazdy rodzimego i światowego żużla. A dokładnie Piotr Pawlicki, Janusz Kołodziej, Maciej Janowski, Patryk Dudek i Bartosz Zmarzlik. Emocji na pewno nie zabraknie. Bartosz Zmarzlik mówi: to bardzo szybki tor, ja lubię szybkie tory. Jedno jest pewne, składy będą zacne. Więc jeśli nawierzchnia będzie perfekcyjnie przygotowana, a przekonany jestem, że taka będzie, to możemy spodziewać się fajnego ścigania. Szykuje się super widowisko dla kibiców, zaznaczył wicemistrz świata. I też się z tym zgadzam. Mój typ na to spotkanie czterdzieści sześć czterdzieści cztery dla naszych orłów. Powodzenia, chłopaki. A teraz jak zwykle wielkie dzięki za wasze wszystkie przybite subiki. A jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Jak materiał ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!